Czy wiesz, co to są roztocze kurzu domowego? Roztocze kurzu domowego to niewidoczne gołym okiem pajęczaki bytujące w kurzu domowym. Białka zawarte w odchodach roztoczy są najczęstszą przyczyną chorób alergicznych. Jeżeli masz alergiczny nieżyt nosa lub astmę oskrzelową, które są związane z uczuleniem na alergeny roztoczy kurzu domowego, musisz podjąć działania mające na celu ograniczenie ekspozycji na te alergeny. Pamiętaj, że żadna pojedyncza metoda ograniczenia ekspozycji na alergeny roztoczy kurzu domowego nie jest wystarczająco skuteczna. Musisz podjąć wielokierunkowe działania obejmujące jednoczesne stosowanie wielu metod ograniczających ekspozycję na te alergeny. Ogranicz przedmioty gromadzące kurz. Usuń dywany, ciężkie zasłony, meble tapicerowane lub chociaż zmniejsz ich liczbę. Przechowuj książki w zamykanych szafach. Pościel wystawiaj na działanie ujemnej temperatury, która zabija roztocze kurzu domowego. Często pierz pościel, poduszki i kołdrę. Często pierz pluszowe zabawki, wystawiaj je na działanie niskiej temperatury, umieszczaj w zamrażarce. Śpij na materacu, który możesz zimą wystawić na mróz, a latem na słońce. Powlecz materac, poduszki i kołdrę pościelą antyroztoczową. Ścieraj kurze tylko na mokro. Używaj odkurzaczy z filtrem HEPA. Często wietrz pomieszczenia. Stosuj oczyszczacze powietrza. Wymienione zalecenia nie są alternatywą dla leczenia zleconego przez lekarza, a zatem powinny być stosowane równolegle z zaleconym leczeniem farmakologicznym.